Witam serdecznie. Zaczniemy tak dosyć zabawnie, bo yy, no, znajdujemy się przy torach kolejowych, jak to zazwyczaj, lubię takie klimaty. A za chwilę przejedzie pociąg, którym akurat podąża moja małżonka do domu. Yy, tam nałożyłem cholernie dużo kamieni, jakieś betony, jakieś tam podkłady, rozkręciłem tory i nagramy sobie właśnie, jak się pociąg wykoleja, a potem będziemy uciekać. Nie no, żartowałem, nic nie jest nałożone na torach, ale faktycznie małżonka tym pociągiem będzie jechała. A tak się składa, że się dobrze zsynchronizowaliśmy, ponieważ ja tu przyjechałem nagrać Archeo Urbex, czyli ten oto budyneczek, jego w sumie resztkę, która się tu znajduje. Co to, moi kochani, jest? A no, to na pierwszy rzut oka można, można powiedzieć bunkier. Nie, to nie jest bunkier. To jest, moi drodzy, pozostałość posterunku odstępowego na linii kolejowej numer czternaście. Linia kolejowa numer czternaście, w której kilometrze znajdujemy się dokładnie dwadzieścia siedem przecinek siedem, czyli dwudziesty siódmy kilometr siedemsetny metr, łączy Łódź Kaliską z Tuplicami, z granicą państwa, z Niemcami. Przebiega przez Pabianice, Zduńską Wolę, Sieradz, Kalisz, Ostrów Wielkopolski, Leszno, Głogów. Jest to taka linia w większości zelektryfikowana, w połowie można powiedzieć, takiej mniejszej chyba, nie zelektryfikowana. I dawniej nie było takiej sygnalizacji zbudzanej, jak obecnie mamy, że przejedzie pociąg i zapala czerwone światło, żeby na następny pociąg wiedział, że teraz nie może wyjechać. Szlak jest położony, podzielony na, na takie odcinki, można powiedzieć, odcink, odcinkami. Pomiędzy różnymi tam kawałkami jest rozdzielony i jeżeli dawniej pociąg minął odcinek, który się kończył w tym miejscu, to osoba, która siedziała w tej nastawni, nastawni, no w tym posterunku, dawała znać w tamtą stronę, czyli do kolumny, do poprzedniego posterunku, że po prostu ten pociąg już przejechał i z kolumny można wyprawić pociąg w tą stronę. A tymczasem właśnie jedzie pociąg. O Jezu, jak trąbi. Spokojnie, nie ma kamieni, żartowałem tylko. To jest pociąg łódzkiej Kolei do Łodzi Fabrycznej. Do Łodzi Fabrycznej. <laughs> I ten pociąg właśnie pojechał z moją małżonką na pokładzie, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i kocham i tak dalej, i tak dalej. No jeszcze, no bo to wiadomo, no. Jestem przed czterdziestką, ale podejrzewam, że jak za dwadzieścia lat, tak będę pod sześćdziesiątkę, to, to już nie będę tak mówił dobrze o niej. <laughs> To jest budynek właśnie, który był takim posterunkiem os-, odstępowym. I tutaj sobie siedział yy, pan albo pani, który w momencie, kiedy właśnie tak jak teraz przejechał pociąg, przejechał pociąg, już pomijam to koło wiózł na pokładzie papieża mojego prywatnego. Jak przejechał ten pociąg tutaj, to ta osoba, która tu siedziała w tym budynku, dawała telefoniczny, oho, Tak, słucham?
No ci tam się szwędasz?
Widziałaś mnie pewnie, co?
No, oczywiście.
No ba, no, no przy posterunku odstępowym właśnie film nagrywam. No, wspomniałem o tobie parę słów bardzo, bardzo ciepłych, no. No na razie, no, papa.
Może byś wrócił do domu, bo przy obiedzie.
Będę w domu za jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut. Papa. No jak tu jej nie kochać? <laughs> Dobrze. No i moi drodzy, tak. Tu w momencie, kiedy ten pociąg właśnie przejechał, tu przeciął ten odcinek, to osoba, która siedziała w tym budynku, dawała sygnał telefoniczny do Łasku. Słuchajcie, ten pociąg już przejechał. Możecie puszczać następny, bo ten odcinek jest wolny. I tutaj zapalone było czerwone światło w kierunku kolumny, ale zapalało się zielone światło od Łasku do tego miejsca. Na tym to polegało. Yy, zmieniły się czasy, odcinki się wydłużyły, weszła automatyzacja i to wygląda wszystko inaczej zupełnie dzisiaj. Yy, każdy z takich budyneczków miał swoją nazwę. Numer dokładnie, konkretnie. Ten? <clears throat> Nie mam pojęcia, jaki miał numer. Nie mam też pojęcia, kiedy mógł zostać zdjęty z eksploatacji. Ale mogę wam powiedzieć, że to, co tu widzimy, to to nie jest ten budynek jako taki budynek, bo to jest jego podpiwniczenie, a budynek zapewne piął się w górę. O czym świadczy to, że tutaj się gdzieś znajduje taka resztka topos. Ja użyłam tego, nadużyłam tego słowa topos. Topos yy, schodów. Gdzieś tutaj to było. To jest właśnie dobra pora, żeby po takie miejsca pochodzić, bo jak tu trawa wybije, to... A w, tak swoją drogą to widzicie, droga jest taka, że tylko samochodem terenowym. Innej opcji nie ma. A na szczęście ja taką opcję mam, więc się tutaj jakoś dostałem. Oj, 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 oj. I tu jest właśnie ta część, na której stała ta właściwa część tejże właśnie budowli. Tak przynajmniej podejrzewam. Chociaż z drugiej strony może to i był... Da- Nie, no bo ja mówię, że gdzieś tu schody widziałem. Tu bodajże. To jest bodajże część taka wejściowa. No i tutaj było zbudowane, wzniesione to wyżej. I z tej perspektywy dyżurny obserwował, co jedzie tu, co jedzie tu. Jeżeli coś przejechało, przecięło ten odcinek, to tutaj jeszcze musiały być semafory. Bo jeżeli stąd pociąg przejechał, tak jak przed chwilą, tam, to tutaj, w tym miejscu gdzieś musiał być semafor i on wyświetlał albo wskazywał, jeżeli był kształtowy, taki stary, góra dół, góra dół, takie ramię miał, wskazywał po prostu światło czerwone. No i tak, co by wam tutaj jeszcze ciekawego powiedzieć? Jak tutaj teraz zejść? Żeby tak było w miarę bez szkód, połamaniu nóg i tak dalej. <clears throat> Zejdziemy sobie tu i zajrzymy do tej piwniczki. Do tej piwniczki sobie zajrzymy. Już idziemy, już idziemy. Oho, ho, ja chyba ze złej strony zszedłem.
To właśnie tak wygląda, jak się tutaj patrzy, jakby to jakiś bunkier był, jakaś górka, takie dziwne coś po prostu nie, nieokreślonej, yy, no typu nieokreślonego. Dziwaczne takie coś. No ale kto jest ciekawski, ten zajrzy wszędzie i docieknie historii. <clears throat> Tutaj jest jakby wejście boczne. Tu jakaś duża, taki blok zrzucony. A tutaj, a tutaj właśnie jest wejście do tego podpiwniczenia. No na pewno podpiwniczenie, bo patrzcie, jak tu jest mało. No świeć rzecz. Jak tu jest mało yy, miejsca. To była ewidentnie kotłownia. Tam widać, nie wiem, widać czy nie widać, widać. Yy, wyczystka, piec tu był i... No i to tak wyglądało i tak co jakieś pewnie pięć kilometrów na szlaku stały takie właśnie budyneczki, wyparte obecnie przez automatyzację. Ten budyneczek naprawdę dawno już nie służy temu, czemu był stworzony. Dobrze, kochani, na tym zakończymy nasz dzisiejszy film. I wam zdradzę, że w jednym z kolejnych filmów będzie bardzo fajne takie nagranie przygodowo-urbexowe z właśnie bocznicy kolejowej, natowskiej, że tak to określę. No a teraz to się chyba udam do opuszczonej gorzelni. No. I tym akcentem sympatycznym życzę wam spokojnego, miłego weekendu, dużo radości, uśmiechu i tak dalej, i tak dalej. Pa, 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 pa. Na razie.